Trzeba to Słowo Boże, to ziarno kamieni pamiątkowych, które miałyby święcić te miejsca. I te miejsca przypominają nam nie tylko postać Jana Pawła drugiego, ale mają nam przypominać także jego słowa i jego naukę, która oparta na Słowie Bożym była siana na terenie naszej ziemi, jak to ziarno. Ale wiemy, że ziarno tam czy w ziemi nie tylko, że wydawało
Papieża Jana Pawła drugiego. Niech jego wstawiennictwo będzie dla nas pociechą i źródłem wszelkich potrzebnych łask. Błogosławieństwem dla dzieci i młodzieży, ale także dla całego środowiska, w którym ona jest, dla którego pracuje. Ciebie prosimy. Módlmy się w intencji tych wszystkich, którzy troszczą się i dbają o piękno naszej przyrody.
przez Jana Pawła drugiego wydawało tak najlepsze owoce w naszym życiu. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą wieczne wieki. Amen. Anioł tańczą swej opieki. Panie, przed Twe ołtarze zanosim błaganie Błogosław Panie. Brawa dla kajakarzy, żegnamy ich, to znaczy odpływają sobie spokojnie. A my z ogromnym podziękowaniem na zakończenie tej mszy świętej dla księdza dziekana, który po raz nam potowarzyszy. Najświętsze serce Boże, poświęcamy Ci naszą Ojczyznę. Brawa jeszcze raz. Dziękujemy również, dziękujemy również Szkole Policji, która nam tę łódź.
Tak? Szanowni Państwo, przeżyliśmy piękną mszę. Mszę, którą zapamiętamy na całe życie. Ale miło się organizuje takie msze z takim organizatorem, jakim jest ojciec Ryszard. Niepoględzie to jest szczególne miejsce. Na tym brzegu kardynał Wojtyła postawił stopę, że był na jeziorze Głębokim, że był w miejscowości Niepoględzie. Obecny tutaj wśród nas pan doktor Young swoją inicjatywą zachęcił wszystkie samorządy i ustawiono na wieki symbole. Korzystając z tej szczególnej okazji, chciałem podziękować naszej Radzie Gminy z obecnym tutaj panem przewodniczącym Marianem Adamowiczem z małżonką i całej Radzie za to, że wprowadziła do imprez w naszej gminie tą mszę na wodzie. Burmistrz Bytowa, pan Ryszard Cylka. Witam pana burmistrza. Gospodarz tego terenu lasów, pan nadleśniczy Wacław, Wacław Burzyński z Bytowa. Gospodarz tego obiektu niezamieszkałego domku, pan dyrektor Ryszard Job z małżonką. Witamy pięknie. Witam naszych wspaniałych proboszczy, proboszcza tej parafii, naszego proboszcza Tadeusza Rybińskiego.
Proboszcza z parafii w Dobieszewie Jerzego Spisza. Za chwilę zapraszamy wszystkich Państwa do szkoły na sztukę teatralną, którą przedstawią nam aktorzy Teatru Nowego w Słupsku. Janka, który jest tutaj u nas, inicjatora tego e, wydania e, Słupią Śladami Karola Wojtyły. Panie doktorze, proszę o kilka zdań, bo pan jest ojcem chrzestnym tego wspaniałego przedsięwzięcia.
Serdecznie dziękuję tutaj panu wójtowi, ale ojcu Ryszardowi i wszystkim, którzy na tym szlaku, że tak powiem, upamiętniają tą stopę księdza arcybiskupa Karola Wojtyły sprzed czterdziestu czterech lat. Wszystkim, wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Stokrotne Bóg zapłać i wielkie Bóg zapłać.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że jeszcze trzy słowa na koniec ja. Znaczy nie na koniec tego spotkania. Otóż po pierwsze, to bardzo gorąco wszystkim dziękujemy, że tu jesteście, skądkolwiek przybyliście, bo przecież nie są tutaj tylko nasze miejscowości, ale przyjechaliście czasami z daleka, z Bytowa, ze Słupska, z okolicy. Bardzo gorąco wszystkim dziękuję i teraz niech Niepoględzie i Gałęzowo zaklaska gościom, którzy do nas dzisiaj przyszli. No, a gdzieś tam ministranci, panowie będą rozdawali wszystkim te karty pamiątkowe z tej dzisiejszej pierwszej mszy świętej na wodzie. To druga sprawa. Trzecia sprawa. Wśród tych dziesięciu pomników, które stanęły na szlaku spływu Słupią, zabrakło tego pomnika tutaj. Chcemy, aby był widzialny znak, aby był na stałe zamontowany maszt z, z flagą papieską, z herbem naszego papieża. Chcemy, żeby była jego stopa tutaj, co pan wójt skrzętnie załatwia. Nie wiem jak, ale będziemy mieli stopę papieża.
Żeby, żebyście bywali tu częściej. Jan Paweł drugi, który w tym miejscu żyje, poprzez dobre dzieła wielu ludzi, niech wam błogosławi. A zemsta, którą przygotował dla nas Teatr Nowy, niech nas wspaniale tego wieczoru bawi. Tego wam wszystkim życzę. Wszystkiego dobrego.
Nie można kamerować. A każdy kurwa ty.